Wygrać z Anglikami, tym bardziej, że tak naprawdę po stronie Anglików stało przynajmniej 40% mieszkańców kontynentu północnoamerykańskiego. Tylko Amerykanie wygrali, ponieważ cały czas była to robota masońska, znaczy masoneria angielska wspierała Amerykanów, a nie swoją armię, a oficerowie armii angielskiej podejmowali wszelkie możliwe działania, generałowie, wyżsi oficerowie, żeby sparaliżować swoją własną armię, żeby ta własna armia przegrała. No i później krok po kroku, prawda, znaczy dzieją się różne wydarzenia, które jakby powodują, że Stany Zjednoczone mają być tą nową Atlantydą, tym wielkim państwem masońskim, który zmieni postać całego świata. I tutaj, żeby dotrzeć do końca w jakimś rozsądnym czasie, no to zasygnalizuję tylko dwie rzeczy. Tak przy okazji, trzy. Pierwsza rzecz, że jeżeli spojrzymy na banknot jednodolarowy od początku, prawda, jego istnienia, to tam jest taka piramida z okiem na ten. I to jest coś, co jest opisane w tym dialogu Platona, ponieważ w centrum Nowej Atlantydy, znaczy Starej Atlantydy, przepraszam, w centrum Atlantydy stał gmach w kształcie piramidy, który był, czyli ta legenda egipska o tym mówi, który był zamieszkały przez tych pogańskich mędrców. No i taki gmach stoi w tej chwili w centrum Harvardu, gdzie wszyscy ci przyszli rządzący Stanami Zjednoczonymi, znaczy konkretnie ta loża Czaszka i Piszczele, właśnie mieszkają w takiej piramidzie bez okien. I drugie, że założenie Atlantydy, to o czym pisał Platon, było takie, że Atlanci nie pracowali fizycznie. Zresztą to założenie było realizowane też w Rzymie, prawda? Rzymianie nie mieli pracować fizycznie, mieli pracować obcy. Zresztą w Europie też zaczyna jakby się zmierzać w tym kierunku. Czyli pracowali niewolnicy, jacyś cudzoziemscy robotnicy, którzy sami przybyli w poszukiwaniu zarobku. I w Stanach Zjednoczonych w pierwszym okresie pracowali murzyni, prawda? Przywiezieni specjalnie po to. Później dokonało się tak zwane ich wyzwolenie, chociaż często mieli gorzej niż po wyzwoleniu, niż przed wyzwoleniem. I zmieniła się jakby trochę technika, bo zmienił się świat, zmieniły się wymogi w stosunku do tych najemnych pracowników, w stosunku do niewolników. I Jeszcze do II wojny światowej, jeszcze po II wojnie światowej, a w Stanach Zjednoczonych były popularne takie powiedzenie. Rządzą wospy, a pracują pigsy. Wospy, White, Anglo-Saxon, Protestant, prawda? To jest ta amerykańska śmietana, to jest ta nowa Atlantyda, stąd ta idea, że rząd światowy w przyszłości ma być obsadzony wyłącznie przez Anglosasów. Anglosasi jakby mają takie ambicje, znaczy przeciwko na przykład Żydom, prawda, bo Bnei Brit, loża masońska skupiająca samych Żydów, powstała w tym momencie, kiedy Anglosasom udało się Żydów wypchnąć z lóż masońskich na terenie Stanów Zjednoczonych. Znaczy rządzą wospy, a pracują fizycznie pigsy. Pigs, prawda, świnia, świnie po angielsku P, I, G, S. P, Polacy, <laughs> znaczy Poland, I, Italia, G, G, Grecy, S, Slavia, znaczy w ogóle inni Słowianie, Jugosłowianie. No i to o tym się jakby głośno, głośno mówiło. I żeby, bo już powinniśmy kończyć, więc tę najważniejszą rzecz w miarę, znaczy z mojego punktu widzenia, w miarę krótko, znaczy nie, chociaż pół godziny opóźnienia mamy, to jeszcze jest trochę czasu, ale żeby Państwa nie męczyć. Teraz bym przeszedł do tego Barbera. I Barber zwraca uwagę, znaczy on opisuje, jaki jest ten dzisiejszy świat. No i pisze o tym, jak wielu innych, tylko do niego się odwołałem, bo on jest najbardziej szczery. Pisze o tym, że coś się zdarzyło niesamowitego, jakaś wielka przemiana na przełomie XX i XXI wieku. Przemiana, która przyszła oczywiście ze Stanów, bo nie powiedziałem jeszcze jednej rzeczy, prawda, że dwóch rzeczy, może dwie rzeczy warto jeszcze zasygnalizować z tej historii Stanów Zjednoczonych, że w XIX wieku w Stanach Zjednoczonych pojawiło się coś, co zmieniło postać naszego świata. No, czyli pojawiło się pojęcie osobowości prawnej. No, bo dotąd tylko ludzie mieli osobowość, tylko ludzie mogli być podmiotami prawa, tylko ludzie mogli stawać przed sądami, tylko ludzie mogli mieć majątek, tylko ludzie byli osobami. No i jeden, już nieważne szczegóły historyczne, jeden z sędziów amerykańskich nagle dał wyrok, co było precedensem, że przedsiębiorstwo może mieć osobowość prawną. No i w tym momencie powstały koncerny.
Na koncerny, które zaczęły na mocy takiego prawa funkcjonować jak państwa. Dlatego, że ludzie odchodzili, przychodzili, umierali, zmieniali się, nikt nie wiedział, kto jest właścicielem danej firmy i właściciela w zasadzie jakby nie było widać, trudno go było zidentyfikować, a ta firma zachowywała się, jakby była osobą. I nawet Amerykanie wprowadzili takie myślenie w XIX wieku już, że jak ktoś zniszczy firmę, to tak jakby zabił człowieka, no bo ona ma osobowość. I to było bardzo istotne na przyszłość. I drugie, to co powiedział założyciel rodu Rothschildów, czyli tego europejskiego rodu masońskiego, żydowskiego. On się nie nazywał Rothschild, bo on dopiero wymyślił to nazwisko, zapomniałem, jak się nazywał. I on powiedział: dajcie mi walutę jakiegoś kraju do ręki, będę miał wszystko. I na początku XX wieku dolar został sprywatyzowany. No, czyli dolar nie jest walutą amerykańską, tylko jest walutą prywatną, która obowiązuje na terenie Stanów Zjednoczonych. Natomiast on jako waluta należy do kilkunastu osób. Praktycznie są to masoni. Prawda? I oni mogą z tą walutą, z tym dolarem robić co chcą. Prawda? To znaczy nadają mu kurs, dodrukowują go, zmniejszają jego liczbę na świecie i tak dalej, i tak dalej. I jakby jest to fakt, który można w każdym momencie sobie gdziekolwiek, w jakimkolwiek źródle potwierdzić. Prawda? Źródło niesamowitej władzy dla ludzi, dla grupy ludzi, bo kiedyś to byli, wtedy to były konkretne osoby, teraz to są zupełnie inne osoby. Znaczy pochodzące z tych samych rodzin albo z tych samych, jak ktoś woli, organizacji, ale dzięki temu można wytwarzać kryzysy, można dokonywać takich manipulacji, prawda, bo jak na przykład dodrukowuje się pieniądz i pożycza się komuś pieniądze, których w ogóle nie ma, bo je się dodrukowało, tylko że pieniądz musi mieć realną jakąś wartość. No to jeżeli się wydrukuje dwa razy więcej pieniędzy niż ich powinno być, to po prostu będzie inflacja i wszyscy się podzielą równo tymi stratami, że jest dwa razy więcej pieniędzy. No także tutaj możliwości są bardzo szerokie.